W Borownie w gminie Mykanów po raz kolejny spotkali się sympatycy gier komputerowych. Tym razem nie chodziło jednak tylko o dobrą zabawę, ale też o edukację.
W Borownie czwarta edycja gier komputerowych, ale połączona również z ogólnopolską kampanią recyklingu odpadu sprzętu komputerowego. Myślę, że akcja, która wpisuje się akurat w działalność samorządów gminy, które muszą sobie z tym odpadem również elektrośmieciem poradzić. Także ja jestem zadowolony, że tego typu inicjatywa odbywa się na terenie naszej gminy, chociaż uczestnicy są w sporej większości, pięćdziesięciu procentach spoza gminy, ale skoro ta akcja ma się odbyć w całej Polsce, no to wszyscy chyba pracujemy na to, żeby odpadów pozbywać się w sposób cywilizowany, zgodny z ustawami. Także gra dla przyjemności, jakieś tam nagrody, a przy okazji jakieś, jakieś przesłanie, że potrafimy sobie również z tym, z tym odpadem elektrycznym, komputerowym poradzić. Możemy sobie poradzić.
Jest to taki, taki konkurs połączony z seminarium. Zawodnicy najpierw nabędą podstawową wiedzę na temat zasad recyklingu, ustaw, przepisów. Natomiast później chcemy sprawdzić, na ile oni wiedzą, co z tym zrobić. Pytań jest trzydzieści, ale pytania testowe, także nie trzeba się jakoś mocno przygotowywać. Bardziej możemy sprawdzić to, to, co oni wiedzą na dany moment. Te osoby, które startowały we wcześniejszych edycjach, myślę, że, że już wiedzą dosyć dużo na ten temat.
Do tej pory młodzi uczyli się od starszych, a teraz pewnie starsi będą się musieli nauczyć od młodych, bo młodzi ludzie przyjmują pewne rozwiązania tak wprost, nie zastanawiają się dlaczego, tylko idą z duchem czasu, nie idą pod prąd i pewnie w tej materii będą tu bardzo przydatni. Oni się nie będą zastanawiać, czy trzeba, jak trzeba. Może ta natura już Polaka, który musi zakombinować nawet z wywozem śmiecia, może sąsiadowi podrzucić, może do rowu, może do rzeki, do lasu, to już się chyba skończy. Dlatego ja się nie obawiam, jeśli starsi też się mogą czegoś od młodych nauczyć, a pewnie uczą się w sporej, w sporej części obsługiwania komputera, posługiwania się, wykorzystania go w dobrych celach, to myślę, że w celach pozbywania się odpadu w zgodzie z prawem i tak jakbyśmy chcieli, też się nauczą.
Edukacja edukacją, ale nie zabrakło także dobrej zabawy. Bawili się zarówno uczestnicy turnieju, jak i władze gminy Mykanów. Turniej odbywał się w dwóch kategoriach.
Gracze mierzą się w dwie gry. Faktycznie można to nazwać w skrócie, że jedna to strzelanka, druga to piłka kopana. I, i są to bardzo popularne, fajne, przyjemne gry, w które gra dużo osób tutaj z naszego terenu. Scena P S A, tej piłki nożnej Pro Evolution Soccer, jest naprawdę bardzo mocna. Przyjechała cała czołówka. Gracze, którzy startowali w turniejach w Kłomnicach, tam mieliśmy stu czterdziestu zawodnikach, zawodników, teraz mamy sześćdziesięciu, natomiast cała czołówka zjechała z każdego zakątka Polski niemalże. Jeżeli chodzi o graczy Counter-Strike'a, są to zawodnicy bardziej tutaj z tego terenu powiatu częstochowskiego, powiedziałbym, aczkolwiek kilka drużyn, około trzy cztery drużyny pięcioosobowe Przyjechały też z, z daleka, z miast takich jak Poznań, Warszawa, Zielona Góra.